Tak naprawdę to był nasz wspólny pomysł. Taką dużą inicjatywą pan dyrektor tutaj się zaangażował. Podglądaliśmy inne gminy. W tym roku nie było zorganizowane spotkanie kultur w Jerzmanowej, więc stwierdziliśmy, że lepszym rozwiązaniem i takim chyba efektywniejszym nawet kosztowo było to, żeby te dwie imprezy zrobić jedna za drugą, czyli w piątek i w sobotę. Powiem tak, że tych pomysłów będzie jeszcze więcej. Ten rok to jest taki testowy, bo to jest też coś nowego dla pana dyrektora, również i dla mnie, więc mam nadzieję, że w kolejnych latach jeszcze bardziej państwa zaskoczymy.
W piątek zapraszamy Państwa w imieniu pani wójt gminy Jerzmanowa, pani Anny Obolewicz. Zapraszamy Państwa bardzo, ale to bardzo serdecznie. Startujemy w piątek o godzinie 17. Będzie Teatr z Poznania, teatr dla dzieci. To tutaj niedaleko, parę metrów stąd jest tak zwany amfiteatr. Tam odbędzie się spektakl teatralny dla dzieci. Później Państwa zaprosimy tutaj na główną scenę. Będziemy dla Państwa pokazywać i będziecie Państwo mogli zobaczyć i posłuchać talent show, czyli wszystkich młodych amatorów, ale też i z aspiracjami, że tak powiem, artystów gminy Jerzmanowa. Pokażemy to, co gmina ma Jerzmanowa najlepsze dla Państwa. Później będzie oczywiście chwila przerwy, będziecie mogli, mieszkańcy gminy Jerzmanowa będą mogli się tutaj korzystać z tych wszystkich dobrodziejstw, które tutaj pani wójt dla Państwa przygotowała. I zaczynamy koncertem o godzinie 20. Messiah. Chwila przerwy, wchodzi, myślę, że gwiazda wieczoru i w ogóle chyba gwiazda nie tylko i dożynek, ale i chyba też i na pewno W całym regionie.
W całym tutaj regionie.
Dlatego bardzo Państwa bardzo serdecznie zapraszam. Kleo, 21:30. Jesteście Państwo mile widziani, jesteście bardzo serdecznie zaproszeni. To mówimy oczywiście o piątku. Jeśli chodzi o sobotę, gminne dożynki. Widzimy, startujemy mszą w kościele tutaj w Jerzmanowej o godzinie 14. Również Państwa serdecznie zapraszamy. I udajemy się takim pochodem, pochodem gminnym, pochodem dożynkowym. Celebrujemy plony, ciężką pracę rolników. Przychodzimy tutaj tutaj na plac za ratuszem gminy Jerzmanowa i zapraszamy Państwa na wszystkie te atrakcje, które mamy i Wesołe Miasteczko, i mamy tutaj, jak Państwo widzicie, mamy namioty sołeckie KGW. Pani wójt również będzie losowała nagrody, będzie tutaj, myślę, że nie jedna osoba będzie zadowolona, dostaną tutaj nagrody od pani wójt za ciężką pracę za cały rok. I o godzinie, tu mamy już wtedy, spotykamy się godzina 20, o godzinie 20 mamy koncert Boney M. Myślę, że fajną muzykę taką taneczną lat 70., 80., kto pamięta, ten wie. I o 21 łobuzy.
Pani wójt, a rozmawiała pani z rolnikami, jak poszły tegoroczne dożynki? Nie dożynki, tylko żniwa.
Szczerze mówiąc, To wiemy, rozmawiamy, widzimy, co się dzieje, wiemy, jaka jest aura, jaka jest pogoda, więc wiemy, że jest ciężko. Z każdego roku coraz ciężej, bo te warunki, mówię, atmosferyczne są coraz gorsze. Więc cóż, no, ten dzień, właśnie ta sobota jest dla nich, to jest taki hołd, taki ukłon nas wszystkich w ich stronę, bo to mówię, dzięki nim my mamy to bezpieczeństwo żywnościowe.
A dużo jest rolników w gminie Jerzmanowa? Bo
Niestety z roku na rok tych rolników jest coraz mniej. Myślę, że to nie tylko w gminie Jerzmanowa, tylko generalnie w okolicznych gminach.
Dziękuję bardzo.